Cześć, jesteśmy na torze Silverstone i teraz razem z Patrykiem zamierzamy Wam opowiedzieć o kilku najciekawszych miejscach tego toru. Myślę, że najbardziej charakterystycznym, jak i najbardziej, e, najciekawszym miejscem toru, szczególnie z punktu widzenia kierowcy, jest e, sekwencja zakrętów Muckets Buckets. E, w zasadzie numery od dziesięć do czternastu e, na naszej mapie. E, bardzo trudna sekwencja, szczególnie w samochodach klasy G T, ze względu na to, że w bolidach jednomiejscowych bardzo często jesteśmy w stanie przejechać większość tej sekcji tylko z odjęciem gazu albo z lekkim hamowaniem. W samochodach w stylu Porsche, w samochodach klasy G T jest to całkiem spore hamowanie, zmiana biegu zaraz po dziesiątce, po tej pierwszej części. No i bardzo ważne wyjście na, na drugą tylnią prostą.
Kolejne ciekawe zakręty, bardzo podobne do siebie, to dziewiątka i piętnastka na naszej mapie. Są to prawoskrętne zakręty, bardzo długie, na których trzeba naprawdę szybko przejechać i wierzyć, że tylna oś nam nie ucieknie. Do dziewiątki wjeżdżamy na piątym biegu, zrzucamy jeden bieg i później już tylko dodajemy gazu. Piętnastka jest trochę wolniejsza, trochę dłuższa, więc musimy zbić aż do trzeciego biegu, żeby mieć dobre wyjście na końcówce okrążenia.
Ja muszę przyznać, że dziewiątka to jeden z moich ulubionych zakrętów. To zakręt, który był pierwszym zakrętem na starej konfiguracji toru, która osobiście, nie wiem jak tobie, Patryk, ale mi bardziej odpowiadała. Dziewiątka jest o tyle trudnym zakrętem, że bardzo łatwo za szybko w niego wejść i, i wylecieć trochę poza tor, a sędziowie są wyjątkowo uczuleni na to, abyśmy trzymali się akurat w tym miejscu w białych liniach. Z mojego punktu widzenia kluczowym miejscem tego toru, jeśli chodzi o, szczególnie o kwalifikacje, będzie pierwszy sektor. Bardzo ważne jest, aby na Silverstone dobrze zacząć okrążenie, zacząć to okrążenie z dobrym czasem właśnie w pierwszym sektorze. Ten sektor został całkiem niedawno przebudowany. Szybki pierwszy zakręt i potem bardzo ciasna trójka i czwórka. To są miejsca, które są, myślę, wyjątkowo trudne. No i miejsce, które, które w zeszłym roku dało mi pole position, czyli zakręt numer osiemnaście, w którym wielu kierowców wyjeżdżało poza, poza białą linię, między innymi był to René Rast, który po kwalifikacjach został właśnie cofnięty o jedno miejsce i dzięki temu ja miałem pole position.
Moim zdaniem ważne są też jeszcze zakręty sześć, siedem, osiem na naszej mapie. Szczególnie ta szóstka, bo po bardzo długiej prostej nie widzimy wjazdu do ani tego wierzchołka zakrętu numer sześć, więc musimy dobrze wyczuć hamowanie i po prostu patrzeć w dal.
Na tym kończymy odprawę na torze Silverstone. Trzymajcie za nas kciuki i do zobaczenia.
Do zobaczenia.